Witajcie kochani 1 grudnia, jej! Zaczynamy odliczanie do świąt na naszym kanale, ale pogoda, powiem Wam, średnio świąteczna. Wczoraj padał bardzo śnieg, zaraz Wam wrzucę, jak wracałam z Filipiem z przedszkola, to trochę nagrałam, no pięknie sypało i mówię, do rana to będzie cudownie, a dzisiaj nie ma śladu po tym śniegu, po prostu nic, zero. I ja jestem taka mało świąteczna, więc idę się ogarnąć i dopiero do Was przyjdę i sobie pogadamy, no nie w takim stroju. <laughs> Zaczynać odliczanie do świąt kiepsko, także lecę. W ogóle zjeść śniadanko jeszcze, bo zawiozłam Filipa do przedszkola. Podjechałam do sklepu i jeszcze nie jadłam śniadania, więc najpierw zjem śniadanie, ogarnę się i zaraz do Was wracam. Ale pięknie śnieżek sypie, no. Ja uwielbiam tak, jak pada śnieg. I jestem w domu, bo jak jeżdżę, to niekoniecznie już widzę te korki zaraz na ulicach. Ale sypie tutaj.
Sezon na herbatkę w świątecznym kubku uważam za otwarty. Co prawda to jest zwykła herbatka, nie jakaś z goździkami czy z pomarańczami, ale wszystko przede mną. Nie wszystko jednego dnia. Hello! Dzisiaj mam zamiar posprzątać balkon. O, bo na balkonie pudła i jeszcze rzeczy z jesieni. Muszę to pochować. Już dawno powinnam to zrobić, ale dzisiaj to zrobię. Obiecuję sobie. <laughs> Tak.
Więc zabieram się za sprzątanie balkoniku. O matko, tu pety jeszcze. My nie palimy, mój tata pali. Nie widziałam tego, ale już sprzątam. W ogóle to zmieniło kolor. O. A to chyba wyrzucę i za rok nowe wezmę, bo nie wiem, gdzie to wstawić mam nawet. Też zżółkło. No. A tu ile się wody uzbierało. Wow, i glony mamy. Może jakaś zupka z glonów. Nie, trzeba to wylać, bo jak zamarznie, to rozsadzi te donice i je też chyba schowam do piwnicy. No i tutaj nic się nie zmieniło, ale strasznie zżółkło. To ta skrzynka też zżółkła. Ona była taka w jasnym drewienku, a teraz takie żółte to jest. No nic, zabieram się, ale zimno. Chyba muszę się cieplej ubrać najpierw. Dobra, tu chowam takie te figureczki wszystkie. Jeszcze muszę tego Buddę tu schować. Już się robi ciemno, a jest po drugiej. Nie no, taka pogoda deszczowa, więc dlatego tak ciemno. Został mi jeszcze wazon. No tutaj sobie pochowałam różne pierdółki. Zakleimy, wyniesiemy do piwnicy. Tutaj też. No i jeszcze tu poduchy i ten dywan, bo tutaj moknie troszkę. Będę musiała go wysuszyć i też schować. No i przetrzeć tak z grubsza, ile kurzu było pod tym wszystkim.
A i te donice. Ciekawe, jak tą wodę wylać. Może komuś prysznic zrobić na dole. Muszę wam powiedzieć, że jestem mistrzem parkowania. Tadam! Filipek w przedszkolu namalował takie helikoptery. No powiem wam, że ja bym takiego pięknego nie narysowała. Przepiękne. No i standardowo dinozaur. Mój dzisiejszy świąteczny zakup to taka koszula dla Filipka. Ona jest super, taka jakby trochę lniana. 39,99 kosztowała, ale miałam 10 zł rabatu, więc za taką koszulę 29 zł. Super, a w internecie była już wyprzedana. Tu można rękawki podwinąć? Nie, one są po prostu tak podwinięte, nie ma żadnego guziczka tutaj, ale jest śliczna. Filipek ma takie szare spodenki do tego, więc myślę, że na drugi dzień świąt, bo na Wigilię mamy... Na pierwszy dzień świąt, bo na Wigilię, ja to Wigilię traktuję jak święto też. Na Wigilię ma taką białą, więc pójdzie w białej, eleganckiej, a ta jest super. I choineczkę kupiłam taką małą, czekajcie, zaraz wam pokażę. To jest taka mała choineczka. Napisane było, że świerk, ale tutaj tak naprawdę nie ma nazwy. W każdym razie fajna taka mała choineczka i powiem dzieciom, że mamy choinkę na święta. Zobaczymy, jak zareagują. <laughs> Muszę jeszcze ładną doniczkę świąteczną kupić. Te w Carrefourze mi się podobały, co były takie drogie, reniferek i misio. Chyba wrócę po tego reniferka, jak będzie jeszcze. Pokażę Wam teraz kalendarze, jakie mam dla dzieciaków. Mówię cicho, bo Hania jest w domu, żeby nie usłyszała. Te Milki to dostały od babci i dziadziusia. Ale dokupiłam jeszcze w Biedronce, bo te były po złoty 99, też z czekoladkami. Magnetic, dobrą ma czekoladę, ja przynajmniej bardzo lubię. I dla Filipka ten chyba kosztował 3,99 z Blaze i Super Maszyny, nie, Blaze i coś tam, nieważne. Taka bajka jest. To jest dla Hani z fidget toysami. W tym roku w ogóle bardzo modne te kalendarze, ale nie wiem, jak będzie z jakością i w ogóle. To znaczy, jak zamawiałam, to widziałam, co tam jest. No ale może się różnić chyba zawartość i no, nie wiem, zobaczymy, okaże się, czy warte swojej ceny. No. I tutaj jest dla Gabrysi z biżuterią Sinsaya, taką świąteczną biżuterią, ale widzę, że okienka już są, o widzicie, pootwierane, więc nie fajnie. I dla Hani nie zamawiałam z biżuterią, bo Hania nie ma przekutych uszu, to znaczy kiedyś miała, ale już nie ma. <laughs> I zamówiłam mi taką bransoletkę ze świątecznymi chyba ozdobami do tej bransoletki, takimi charmsami. To jest kalendarz dla Idusia, ale myślałam, że trochę inna zawartość tego będzie. Mogę wam pokazać przecież, tak? Bo <laughs> on sobie nie sprawdzi. Jakieś takie przysmaczki. Jak mu nie będą smakować, no to nie zje, a stwierdziłam, że za rok zrobię sama taki kalendarz. Kupię jakieś woreczki albo takie kartonowe pudełeczka i będę mu wkładać po jednym ciasteczku, przynajmniej wiem, jakie ciasteczka lubi, po jednym ciasteczku do właśnie jednego pudełeczka czy woreczka i wyjdzie na pewno taniej niż, tak mi się przynajmniej wydaje, niż tutaj, bo ten kosztował 38 zł. No i ostatni kalendarz dla Gabrysi, bo nie wiem, czy tutaj się dopatrzycie, doliczycie. Mają dzieciaki po dwa kalendarze z czekoladkami. Hania ma z biżuterią, Gabi ma z biżuterią, Hania ma z fidget toysami, a Gabrysia ma tutaj z minerałami. Wiem, że tych kalendarzy jest dużo, ale te kalendarze z minerałami, które są po 100 zł czy niecałe 100 zł, czytałam opinię, że tam niekoniecznie te minerały są prawdziwe i w ogóle wyglądają jak szkiełka, a nie minerały. I znalazłam po prostu firmę. Nie, znaczy reklamuję tą firmę, ale nie mam żadnej współpracy z nią, tylko po prostu chcę Wam polecić Artsento i mają przepiękne kamienie szlachetne, minerały, czy jak to się tam nazywa, <laughs> naprawdę, a właściciele są, przynajmniej pani, z którą rozmawiałam, no po prostu super podejście do klienta mają, bardzo profesjonalne i mimo że te kalendarze były już wyprzedane, to udało mi się załatwić dla Gabrysi i myślę, że będzie zachwycona, a w ogóle dzieciaki się spodziewają, tam w ogóle bajzel, dzieciaki myślą, że będą mieć tylko jeden kalendarz z czekoladkami, więc no, czeka ich miła niespodzianka, ale widzę, że nie ma tu kalendarza jeszcze dla Filipka, więc momencik. Naszukałam się tego kalendarza, bo schowałam i <laughs> nie mogłam znaleźć. Też Sinsaya, taki z figurkami dinozaurów, takie małe, kolorowe, nie przypominające kolorystycznie prawdziwych dinozaurów, no ale wiem, że lubi. I drugi taki z firmy Collecta. I tu są mniejsze dinozaury niż tu widać na pudełku, ale myślę, że się ucieszy bardzo. Naprawdę liczą na to, że dostaną tylko kalendarze z czekoladkami, więc nie mogę się doczekać ich radości. Jak Ci się podoba, Gabi, nasza choineczka na święta?
Super.
Super? Wystarczy?
Malutka.
No, zmieszczą się prezenty pod nią?
Nie.
Nie zmieszczą się?
Nie.
Będą małe prezenty.
No, bombeczki kupimy. Wystarczy, co?
Wystarczy, Filipek? Powiedz. Czy chcesz większą choinkę?
Większą.
Tak?
Mhm.
<laughs> A Gabi?
Obojętnie mi jaka będzie.
Obojętnie ci, ojoj. Nie ruszaj. Może się przyjmie i ładnie urośnie, skoro jest taka malutka. No.
Jak to nie kawałek gałęzi wtyknięty.
Na działce. Kawałek gałęzi? No co ty gadasz? Ma chyba korzenie. Robert mówi, że to kawałek gałęzi tu włożyli. No nie wiem. Możliwe. <laughs> Proszę.
Cześć!
<laughs> Witajcie! 1 grudnia, tak? Już wróciła Gabi ze szkoły, Filip z przedszkola.
Bo to jakie? Ten.
No, a Hania i tak siedzi w domu, i tak. Otwieranie pierwszego okienka, szukajcie sobie.
Co to jest jeden?
Ja nie mam kalendarza. Mogłam sobie kupić też chociaż z czekoladkami.
Oj, zepsułam już to okienko.
Jeden. O!
Znalazłeś jeden?
Tak, tutaj, na reniferze.
Nie da się tego otworzyć. Nie da się, mamo, zobacz, jak to się badziewnie otwiera.
No nie da się, mamo.
Jak?
Normalnie, Gabi, o co ci chodzi?
Nie.
Wow, jeszcze tam folia jest?
No, jak widać, chyba da.
Dobra, idę ci nie da.
Fajnie w takim razie.
Aha. Nie wyjmę tego.
Wow, to...
Mamo, nie mogę otworzyć.
Nie da się tego wyjąć.
Pomóc ci?
Mhm. Pomóż mi.
Oh my god.
Pomocy? Jak?
Wypchnij to od spodu jakoś.
Nie da się. O, jest. Działa.
I co to jest?
Okienko.
Masz, folię obejmij.
To jedzcie, ja zaraz przyjdę. <laughs> Kolejny!
Mamo, to nie chcę wyjść stąd!
Ty mam badziewny.
Utknęło! Śnieżka, mama, to jest.
Utknęło? To poczekaj, pomogę ci. Tak, ten jest dla ciebie.
Jej, ten jest dla mnie.
No i tutaj dla Gabrysi ten chyba z Mikołajem, albo odwrotnie. Obojętnie.
Chcesz tą czekoladkę?
Nie wiem, musicie zobaczyć, ale najpierw trzeba z folii wyjąć.
Nie wiem, co to jest, ale...
A, znowu muszę pomóc. <laughs>
Nie.
Tak, Hania czekoladki.
No, będziesz umiał otworzyć, bo to trzeba najpierw z folii, a szukasz już jedynki.
A wiesz skąd wiem?
Mhm.
Bo tu jest cukier, tłuszcz, kakao w mleku. W ogóle.
No to mama ci pomoże z folii wyjąć. A Filipek? Zobacz, chyba tu jest jeden na górze.
O, ja mam tutaj jeden.
O nie, znowu to być...
Tutaj jest chyba jedynka. Zobacz, Muchaniu. Co masz?
No ja zobaczę. Daj.
Prezent!
Tak, to jest jedynka, Filipek. Tutaj.
A ciekawe, czy Hania będzie miała to samo.
O, ja mam łyżwę.
Ty masz łyżwy, a, czyli jednak inny. A Filipek? Otwórz pierwsze okienko.
Masz nadzieję na
Nie.
Pomóc ci Lusia?
Nie wiem teraz.
Filipuś nie w tą stronę. No.
I co tam jest? Jakiś blaze?
Nie, łyżwa.
Też łyżwa. Łe, to tylko taka okładka tego kalendarza, takie pudełeczko. Dobra, to poczekajcie jeszcze.
Kurde, co?
To dla mnie.
<laughs> Jak ty mówisz na vlogu?
Mama, ja to będę...
Ten Hani.
Ten?
Tak.
Bo łatwo się domyślić.
Mamo, a ten mój?
Tak.
Łatwo się domyślić, który czyj.
Ten Gabi.
Dzięki, mamo.
Mogę już otworzyć?
No możecie. Szukajcie jedynki, ale ten trzeba...
Te są w ogóle delikatnie.
Haniu, ten trzeba tu odłożyć, bo ktoś na nim usiądzie.
Patrz, niektóre są delikatnie otwarte, ale...
Gdzie jest jedynka?
Ale chodź tu, Filip. Siadaj tu z dziewczynkami. Haniu, przesuń mu się troszkę.
Kurczyki!
Pokaż. Wow, takie świąteczne.
Gdzie jest jedynka? Mamo, nie. O, tu jest jedynka. Gdzie jest jedynka?
No zaczekamy jeszcze, co ma Hania.
Jak serce robi.
Może być, nie wiem co. Ja to nie...
A co, niespodzianka czy nie za bardzo?
Tak!
Nie ma... Aha, bo ty tu nie masz do takiego wbicia. Tego. I nie umiem otworzyć.
Co to jest? <laughs> Mamo.
No, trzeba jakoś...
Jakie? O.
No, włóż paluszka. Uuu, co ty tam masz? Pokaż.
Breloczek to jest.
Jej! A, to nie jest breloczek, ale dowiesz się może w następnym okienku, co to jest.
Mama. Zabawka to jest, mamą. To jest zabawka dinozaur.
Nie zaglądaj tam!
A to jest przecież ten. A dobra, to już jest breloczek.
Mama, zabawka dinozaur!
Zabawka dinozaur? Pokaż, no wyjmij go.
Ale nie może!
A to trzeba przekuć czymś.
No.
Długopisem? <laughs>
Czymkolwiek.
Pokaż, Haniu, tą laskę.
Nie wiem, co to jest.
Dowiesz się pewnie w następnym. Do czegoś to jest.
To jest do jakiegoś pewnie naszyjnika albo tego.
O!
Co to? A jaki?
Dinozaur. Dimetylon chyba.
A nie spinozaur?
No na pewno nie kolczyk.
Dobra, to poczekajcie jeszcze.
Od najcieńszych do najgrubszych zaczynam.
Ej, co to jest, mama?
Poczekaj, poczekaj!
O, Filipa już zobaczył.
Na górze jest Hani.
Jej!
Pomocy! To jest Gabi.
Przecież to jest...
To są prezenty! Oho!
A to dla kogo?
To ja, mama, ja już wiem, co to.
A to?
Ja już widzę, co to.
A to jest... Nie wiem dla kogo.
Jej! Mamo, jej!
No i Zosia!
Prawda?
To są przysmaczki pewnie.
<laughs> No to ktoś mu będzie musiał otworzyć.
Ojej!
Ja mu otworzę. Za chwilę. Ale co to jest?
Boże, jak dobryśnie jest zapakowane.
Prezent?
Jej! Mogę już?
No możesz, możesz.
Gdzie to mam odłożyć? A gdzie tu jest jedynka?
Co? No musisz to gdzieś sobie w pokoiku potem.
No to na razie to połóż.
Ojej, ja nie umiem nigdy tego rozplątywać jakoś. Czym takie bardziej to jest jedynka.
Tu jest jedynka.
Ojej.
No, znalazłeś jedynkę, Filip?
Mogę już? Mama.
Coś ty, tu jest jedynka na pewno? Bo ja nawet nie wiem.
Była jedynka, ankylozaur.
Pokaż. Wow.
Na pewno jedynka? Skąd on wiedział?
A gdzie to oderwałeś? A, no dobrze, znasz już cyferki, ślicznie. I tam jest jakiś obrazek jeszcze ankylozaura chyba.
Mam już otwierać?
Tak.
Ciekawe, gdzie będzie T-Rex.
A, nie wiem, codziennie jedno okienko będziemy otwierać, tak?
Pewnie T-Rex będzie na końcu.
Teraz Hania.
Zgaduję to.
Nic nie ma. Oszukane.
Może tam gdzieś utknęło.
Możliwe, bo
A to zobacz, ankylozaur mi się trafił.
czytałam o tych kalendarzach, że
Czasami tak jest, że się przesuwają, bo nie są to...
nie ma nic. No nie wiem skąd wyciągnąć, stąd chyba nie.
Nie, mama?
Nie ma problemu. Możliwe, że stąd, bo zobacz, tutaj nic nie ma. W sensie, bo... Nie, to nie.
A Hania, ty otworzyłaś całe to okienko?
No jedynka.
A, całe chyba.
Powinno być coś okrągłego.
W woreczkach tu są.
Wow.
Ale ładne, ale w ogóle...
Ale poczekaj.
Szukaj jeden. Ja nie wiem, czy ten bez numerka to jest pierwszy?
Mamo, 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 mamo.
Nie, na pewno nie. Słucham.
Jak się zeskanuje, to będzie prawdziwy dinozaur.
Gabi szuka pierwszego.
5.
Ale tutaj jeszcze światełka są i to powinno świecić. I są baterie. Nie wiem, co jest grane.
Patrz, te się wyróżniają, 6 i 24, nie?
Nie wiem, baterie są.
No chyba ten bez tego to jest pierwszy. Wiesz? A nie, tu jest pierwszy.
No nic, włożymy baterię.
To ten to nie wiem do czego. Może dwójka, bo dwójka nie ma.
No może. No i Hani trzeba poszukać tam, bo <laughs> na pewno gdzieś się przesunęło. A Gabrysia, poczekaj Haniu, zobaczymy Gabrysia co ma.
Już wiem, co to jest.
Co to jest? Wow! Ale ty przeczytaj, co tam jest pod karteczką.
Tu?
Tak.
Kryształ górski. Oczyszcza myśli, wzmacnia intuicję, pomaga w skupieniu.
O, dzisiaj ci się przyda akurat, bo musisz się uczyć chemii na
O!
Mamo,
jutro.
Ale
dziękuję.
Ale to musisz go
ładny.
Mamo, dziękuję.
pokaż. No zobaczcie, i to jest
Ale
Dziękuję, mamo.
prawdziwy.
prawdziwy.
Proszę, synku. Jeszcze Hani muszę pomóc tam znaleźć coś.
Mama,
Ale piękny kryształ, cudowny.
ja nie widzę drugiej 20.
Cieszysz się, synku?
Tak.
Kurde, ja mam ochotę otworzyć kolejne.
O, tutaj
Nie, zabieram, żeby cię nie kusiło.
jest 24, ale ósemka jest największa.
Dobra, szukamy dla ciebie. I w pierwszym okienku, nie wiem, wyjęłam to.
To jest ten!
Nie, nie zabieraj mi!
Ale super.
Gabi, to moje! To jest twoje.
<laughs>
Chciałam takie mieć, ale...
Wyciągnęłam po prostu skądś. Być może w następnym okienku nie będzie, znowu będzie puste, ale na pewno muszą być 24 i już. Ma się zgadzać na końcu, prawda?
Tak.
No właśnie. No i co? Chcesz mnie przytulić, tak? Za te kalendarze?
Ja też!
Jest niespodzianka, czy nie?
Tak, bardzo.
Tak, szczególnie, że ty... O, przyniosę coś jeszcze!
A, przyniosę coś jeszcze.
Przyniosę.
A, przyniosę.
To dla Idusia, no. Iduś! Iduś, pobudka, chodź.
Iduś otwiera kalendarz.
O, to. Patrz, jakie przysmaczki!
Co to jest?
No, dla ciebie. Tak, dla ciebie. No, przysmaczki dla Idusia.
No już.
<laughs> Iduś tylko jedno okienko dziennie. <laughs> Ale czeka.
Ile mu dać?
Wszystkie.
Daj mu wszystkie. Połóż mu na. Ciekawe, czy mu będą smakować.
Ja też chcę mu dać jedno.
Poczekaj.
Ja też chcę mu dać jedno.
No, nie dawaj mu, jak tamtego jeszcze nie zjadł.
Nie, dajcie mu. Wysyp mu to.
Aha.
Może on chce sobie zostawić na później. A może mu nie smakują?
Nie, bo je.
Chyba smakują, Iduś, co? Tylko takie malutkie te kosteczki.
Monkey noodle.
Mamo, to Gabi!
Jak właśnie to się nazywa?
Mamo, mamo,
Chyba jakiś monkey noodles
No, mangi coś.
można zeskanować tego ankylozaura i potem robi się prawdziwy.
Nie, ale tu nie ma skanu.
Chyba w tyranozaurze tylko jest.
Nie, nie wiem.
No bo jest tutaj pokazane.
Idusiowi na razie pierwsze okienko smakuje, tak Iduś?
A może to jest taka aplikacja tutaj?
Dobre.
Może to jest taka aplikacja?
Słodziak.
Tak, to jest tutaj kalendarz.
Pokaż. Manki, manki, manki coś tam. Ale fajne.
Nie wiem.
Podobne do twojej gąsieniczki, tylko że gładkie, nie?
Mamo.
Trochę chudsze, bo są też grubsze.
Mamo. To może jak tu otworzę.
Ja.
Wow.
O, to może będzie wulkan.
Trzeba, nie, to będzie trzeba złożyć. Jak już cały kalendarz otworzysz, to ten wulkan można złożyć, wiesz? Wypchnąć go i taką, no, złożyć taką krainę. Nawet z wodą będziesz miał, z takim jeziorem.
I nawet z drzewkami.
Palmami, no ekstra, co?
Tak, ekstra. Iduś się cieszy, Gabi się cieszy, wszyscy się radują.
No. Pokaż.
Fajne, no.
Przepiękny jest i przede wszystkim jest prawdziwy.
A ile ci to kosztowało? Jak prawdziwe to.
To od tatusia te kalendarze. Wow. Już się nie możesz doczekać jutra, co?
Mhm.
Jutro kolejne okienko. Ile radości.
Ciekawe, jaki może mi się dinozaur trafić, bo jutro będzie dwa.
Miały mieć tylko kalendarze z czekoladkami. Miał być tylko kalendarz z czekoladkami jeden. Nie? Zobaczcie, jaka radość.
Ale ty kubkę.
To przejdź. I tak właśnie powinien się prezentować ten kalendarz po otwarciu.
Czyli świecić światełkami, ale po prostu tam nie było włączone. Nie, coś się popsuło. W każdym razie działa już teraz, no super. Zdarza się. Ale pięknie wygląda, jak go odpakowujecie i tak światełka świecą. Gabrysia już oczywiście chciałaby otworzyć kolejne, no ale musi poczekać. O, Filip, zaśpiewaj tą piosenkę świąteczną. Bo czujesz klimat już świąteczny. Chodź tu do mnie. No.
Nie wiem jak.
Jak to było?
To było coś tam, coś tam.
Nie wiem.
Święta już idą i Mikołaj w sanie wsiadł.
A, to ja coś inaczej.
Nie, nie to śpiewa.
Nie?
Cieszą się dzieci. Ciekawe.
A teraz słowa. Pada.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Jingle bells. Właśnie.
Co?
Co za radość, gdy saniami można jechać w dal.
A czemu?
Jingle bells, jingle.
Właśnie czemu jest pada śnieg, a nagle Jingle Bells jest po tym?
Co?
To są dzwoneczki, nie?
No, i zupełnie inne słowa. Dobra.
Nawet Iduś.
Gdzieś dostał smakowało młodziwo, bo się bałam, że nie będzie mu smakować. A ty zadowolony jesteś?
Widziałam, jak ktoś otwiera taki kalendarz, ale dla kotków.
Radość dzieci bezcenna, tak?
No dla kotów, a nie dla piesków.
To idź, trzymaj ten kryształ i się ucz.
No, ale chcę zjeść coś słodkiego. Mam ochotę.
Dwie czekolady zjadłaś?
Czekoladki, a nie czekolady.
Aha. I Filipek zaznaczył sobie w swoim kalendarzu 1 grudnia. Tak? I już jestem trochę bardziej świąteczna, bo mam świąteczny sweterek. Nówka sztuka, bo zawsze miałam ten z reniferkiem i ala fartuszek, a teraz sobie taki kupiłam. Czarno-biały. I co w tym vlogu, vlogmasie pierwszym, nie wiem, chyba to już tyle. Kalendarze adwentowe, o proszę bardzo, leżą, czekają na jutro.
Mama, podgłoś mi.
Już zaraz Ci podgłoszę. I mam nadzieję, że jutro będę miała co nagrać. Zobaczymy, czy coś świątecznego się uda. Mam taką fajną opaskę w ogóle, kiedyś ją kupiłam w Tesco. Taka błyszcząca.
A tutaj.
Ale chciałam ją założyć i wyglądam jak głupek. <laughs> Ale do rozpuszczonych włosów może będzie lepiej, a jak nie, to dam dziewczynom.
No zobacz.
Mamo, zobacz na swój brzuch.
Trochę za wielka jak dla mnie.
Zobacz.
O, pająk wylądował na moim brzuchu. Filip sobie w ogóle zażyczył od Mikołaja jakiegoś pająka sterowanego na pilota i powiedziałam, że nie ma mowy, bo ja zawału dostanę. On wygląda jak prawdziwa taka tarantula, taki ptasznik, więc musisz coś innego wymyślić od Mikołaja.
Tego pająka.
Nie! <laughs>
Ale na urodziny moje kolejne.
Ale ja się boję pająków.
A ja się nie boję.
Nie?
Nie.
Moju kochaną.
Ja się nie boję pająków, wiesz?
Filip tak się nie może doczekać odpakowywania kalendarzy, że trochę otworzył jedno okienko, żeby podejrzeć. Tak?
Mhm.
<laughs> Cwaniaczek mały. W każdym razie to już wszystko. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jutro. Życzę Wam miłego dnia i pięknego, magicznego odliczania do świąt. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!